Witam was, widzowie, bardzo serdecznie z tej strony S P R, a w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać pięćdziesiąt orbów i dwa paki. Daj moda? Nie. <laughs> Dobra, to co? Otwieramy? Nie otwieramy. A dobrej jakości jest stream?
Otwieraj.
Dobrej, dobrej.
No idealnie ci powiem.
No dobra, to otwieramy.
Otwieraj.
No i to mi się podoba.
O,
Już dobry skin na sam początek.
Aha, to co jest?
Pierwszy, pierwszy
dobra, go.
Nie.
opening i już takie rzeczy.
Go.
No to lecimy dalej. Kolejny projekcik poproszę tutaj. Lecimy dalej. O, schembaga dostałem. Pokczam. Jakiegoś Tarika O P totalnie.
Ale kto?
Nie? Też tak twierdzę. Dobra, lecimy trzeci. O, spoko. <laughs> Co tam, co tam u was?
Ja. Dobra.
<laughs> Dobra, otwieramy dalej.
No.
No. O! Challenger Ahri. Ponoć O P ten skin. True Damage Yasuo. O kurde.
Ja też
Spoko. O, Star Guardian Miss Fortune. Ej, same dobre skiny, naprawdę.
No.
Dobra. I pierwszą dziesiątkę zamykamy dobrymi skinami. Teraz lecimy na następną dziesiątkę.
To fake kolejny?
No dobra, lecimy dalej. Blood Moon Akali. Spoko. Jak dla mnie git.
Ale możesz nie mówić, bo, bo trochę masz delaya, wiesz? Tak to.
Kolejny schumbag.
Przejmuję.
No dobra.
Przejmuję kanał.
O kurde.
Daj. Ja.
Ej, to jest w ogóle jakieś chore.
Aha.
Ta gra na...
Ja nie mogę!
Ej, ta gra jest serio pay to win.
Nie. Mnie dupa zaczyna boleć.
Kilkanaście orbów.
O kurde, ale że kolejny? <laughs>
Okej.
Jump, jump.
Widzowie, co tu się dzieje? Lecimy do... <laughs> Ale a Chrisowi to nic chyba nie wypadnie dzisiaj, co? Będzie tak, że ja wszystkie legendarki zgarnę, a Chrisowi to same kurde legendy będą wypadać.
Mm.
Ja.
Co?
Ja.
To jest, to jest legendarka?
Ja pie...
Nie, no to, to żarty są jakieś. No i dwa ostatnie orby. Czy wypadnie, czy w ostatnim orbie wypadnie Galaxy C R Z?
Nic. Nic. Nie. Jeszcze na pewno będziesz miał le- jedną legę. Dar, na to.
S P R.
Ja pie...
Nie. Ja nie mogę.
No to jakieś żarty są chyba. To jakieś żarty są.
Jest nie tak. Z tym człowiekiem.
S P R. Kupowałeś paczuszki w czołgach w tym roku. A ja wydałem sto prestige pointów i po tygodniu te wszystkie skiny weszły, nie?
W sensie...
Także Biglet.
Jak mu wyleci jeszcze jeden ultimate.
Nie, to nie jest możliwe akurat. Nie.
Nie martw się.
Nie, nie, ty.
Nie ma opcji.
Panuję mikrofon. Dzięki widzowie, że mówiliście. <laughs> Fajnie, fajnie.
Profeska.
Nie mogę. Ja nie wiedziałem nawet.
No przecież ja streama miałem zmutowanego,
Fajnie, super.
Ja, właśnie ja też, żeby tu głosu nie było.
nie? Żeby nie było echo. No tak.
Spoko, dziękuję wam widzowie tam na
Dobra, to lecimy chyba.
Otwieraj.
czacie.
Na spokojnie.
Dobra, co otwieramy chyba, co?
Dzioro.
Oj, będzie oro potężne. Od...
<laughs>
Kapitan Fortune.
Fajnie.
Zaczynamy dobrze. Zaczynamy dobrze.
Zaczynamy potężnie. Fajna? No mi się też podoba.
Wow.
Nie no, nie oszukujmy się, ale mojego streama to się nie da pobić, znaczy openingu.
Lecimy dalej.
Blood Yasuo. Przepiękny skin. Lecimy dalej.
Mam nadzieję, że to nie jest pod, pod pucha, żebym kupił pięćdziesiąt orbów, nie? A ile ty orbów otwierasz?
No pięćdziesiąt.
dziesięć.
Też?
<laughs> Ale
Nie, kłamie.
Opie, opłacało się, opłacało się.
Aszka, ty!
Ja nie mogę.
Pierwsza, pio pierwsza piątka za nami.
Na razie dobrze.
<laughs>
No, pierwszy epic. Santa Bra.
Santa brał. Ale to dobrze, bo to po świętach to akurat.
Dobra, ale
O, jeszcze Blood Trash.
O.
Dobra, pierwszą dziesiątkę zaraz będziemy mieli, widzowie.
W końcu supporta będę mieć.
O.
Co jest? To nawet śmieszne, nie?
O, legendarny.
Dobra, dobra.
Wow.
Dobry skin do Anki, dobry, polecam, widzowie. Zostawcie pokrzampy na czacie.
O jest.
O, Anka.
Jezus Maria. Już dziesięć orbów za mną. A dostałem... Wow! Pierwszy ten, pierwszy plecak.
O.
Ale przynajmniej masz baga.
Ta.
No ale moka i nawiedzona.
Oh.
Nie no, jest dobrze, nie przejmuj się, Krisowski.
Będziesz moim supportem.
No, O P na razie.
Ale Ezri.
Jest, jest dobrze.
Opening jest na razie udany.
O.
O!
Oh!
O.
Oh my god, guys, what
To fajna Ari akurat.
A.
the fuck is going on?
What the shit?
Co to wytropiło?
No i, no i PogChamp.
Co to było?
No i Lord Mordekaiser.
<laughs> P, gość S P R to już miał dziewięć legendarek ze sobą.
Do, ro-, do rozpałki będzie.
<laughs> Ale nie każdy może to mieć, wiesz jak.
Widzisz, ja mam...
Ty.
Co to kurwa jest?
<laughs>
To jest to, że... A, gdzieś tu ukryta kamera jest?
O, o,
To ale dało!
O, jest Gemstone, jest Gemstone.
o, nie.
Gemstone z plecakiem.
Ja.
No teraz ultimate, ultimate,
Niesamowite.
Dobrze jest.
ultimate.
Ej, nie no.
O!
Jeszcze skin do żuczka.
Nie ma za co?
Nie no, fajnie tak.
Ej, a tego, tego, no już go mam.
O, ale daje!
Wow!
Ale to ta, to ta tania legendarka za dziewięć
Dobra, zamknij się, ok? O.
<laughs>
Legenda.
Legendarka to legendarka.
Jest czerwone.
To jest czerwone. No i jest talon.
O!
<laughs>
O!
Ale talonik.
Ale Anivia, ty, kosmik.
Nivea.
Ale Gunia, ale jest dobrze, co Krisowski?
Niesamowity to jest. O, na razie, na razie daje ostro.
Ale... Ale brat.
Gdzie?
<laughs> Daj ostro, widzowie.
dziewiętnaście brand?
Ale Gali.
Jest to przykre, ale prawdziwe.
Ty, bo ja, ty, bo ja nie, nie dostałem ani, ani jednego, co chciałem. To jest jakieś żarty?
Kamera? Hello?
Ty, laki, laki, laki.
O, o, o!
O, o.
O.
<laughs> Ty, jak ja miałem laga, to Mystic mi wypadł.
No widzisz, ja niestety zostaję.
Siema.
Ra Rumble in the Jungle. Nie ma.
Niesamowite to jest.
A.
O!
O, o.
Gamestone, Gamestone, dobrze, dobrze.
To może tak niby daje, ale z roli, ty mu, mo, mam nadzieję, że z roli to będzie totalny wywóz. Totalny O P.
Dobra, widzowie, zapraszam was.
Przyszła się tutaj, przyszedłem ci szczęście podbić.
Zapraszam was na mój kanał, tam będzie odcinek z tego, jak ktoś przegapił.
No.
Ale dało, ale dało.
No mam tego Lesina.
Będzie na esencję.
Ale, ale podbił, podbić, no.
Loli, ty, bo dwanaście orbów, ty, co jest?
No dobrze sypło, dobrze sypło.
Ale sypnął.
Ale co?
Ty ile, sk- ile tych skin shardów masz już?
Skała za D T I? Podoba mi się.
<laughs> Ej, ty masz mniej.
O, ale...
Osia.
Ale bra.
Co tu się dzieje?
Ej, miałby, miał być koniczyną Malphite.
Ale daje, co? Nie no, Krysowski dzisiaj ma farta jakiegoś totalnego.
Bez kitu.
To chyba były najgorzej, najgorzej wydana kasa, co?
Krysowski, kiedy Epika trafisz, co?
<laughs> Ale, ale... <laughs>
<laughs>
A Chrisy trzeba było na czołgi wydać, no umówmy się.
O, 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 fajny.
Nie no, dało, dało.
O, War, totalnie.
Dało, te, tak, tak. Zwróciło się.
Mm.
<laughs> Chrisy...
Ty tam masz te...
Chrisy to się już nie odzywa, nie?
<laughs> Załamany, załamany jest.
O, te, tego, tamtego to mam, to możesz dać.
Patrz, teraz mu zrobi ten.
Dobra.
Z Gemstone'a skin.
Teraz to będzie... Tak, tak, teraz to...
Chrisu, nie zabijaj się.
Pa. O!
O!
Ale Warwi.
Oj!
Ale, ale morderca, co?
Dałem ci szczęście.
O! Będziecie się gonić nawzajem tymi Warwickami.
O, Renekton.
Nie no. <laughs> Dobrze jest. Chrisu, nie przejmuj się.
<laughs> Kiedyś będzie lepiej, nie martw się.
Jest dobrze, a będzie lepiej.
Ty, jaka fajnie do T F-a.
O, O P.
Ale sypło.
T F, T F,
F, F.
Ale sypło.
<laughs>
Bo im się nawet nazwy nie chciało, wiesz?
O, ale master.
Wymyślać.
Ale, ale Juster.
Ty, a...
Ale skin do Dariusa, co?
No.
Będzie grany Darius, czy nie?
Ale sypie do T F, chyba mam nowy main, co?
Co jest? Ale daję do T F-a.
T F, T.
T F, T F chyba.
<laughs>
Wszystkie skiny łoba.
O! O!
O, kolejny pies, ale wam psy lecą.
O. Dobra, ale bugi nie miałeś.
Ostatni worek. Ale bomba będzie.
Co? To już koniec?
Na, odczytaj sobie wiadomość, odczytaj sobie wiadomość.
<laughs> To już koniec? No tak, to już koniec.
Bombę, a bomba od razu.
Nie no.
Ale że to już?
Ale tak to nie pisz.
<laughs> Ale że tak szybko?
Jakoś Krysowskiemu ten opening szybko przeleciał, co?
O!
Nie, spokojnie, bomba czeka na koniec.
Na rerolach, no.
Nie no, T F, T F chyba.
No.
<laughs>
Jestem! O, też! Ja mam takie opóźnienie.
Ale trefów dużo dało.
Dobra, reload, reload.
Kiedy wyridujesz T F-a?
Krysowski, bo oglądalność tam spada, weź tam te trzy, <laughs> trzy legendarki, weź tam walnij, dobra?
<laughs> Rerole legendarki idą.
Bo te, bo oglądalność drastycznie spadła przy twoim openingu.
I blet.
Gdzie jest, gdzie jest ten T F?
Której?
<laughs> Ten jest fajny akurat, to tego co zrobię.
Ale nie rób teraz, tylko reloaduj, bo tu widzowie uciekają.
No spokojnie, spokojnie, role sam.
<laughs> Nie ma to jak pięćset skinów do T F-a dropnąć.
Czas nadejdzie.
Nie, wszystkie rób, wszystkie rób.
<laughs>
Nic nie dropnie.
Nie wszystkie, <laughs> nie.
Wisop.
Ale dało.
No, też no.
Czemu T F?
T F był bar- te trzy T F były bardziej worth chyba I think.
<laughs> No, byś O T P-kiem T F-a kiedyś został.
Byś miał.
Swoją całą karierę na Twitchu oparłbyś na T F-ie, a teraz skinów nie ma, żeby nim grać.
A, ale siadło.
Ale sypie w ogóle, nie?
Ty, pokczamp.
Ale
Bez kitu.
Nie. A ja mam nadzieję, że ty zostawisz Santa Broma, bo ja duo na bocie nie mam.
aż mnie kusi, że też zrobić opening, ale...
Ale po którym openingu?
Michael, dawaj.
Po
I ty
Za
moim czy od Chrisa?
pora.
sześć euro.
Ale znam swojego farta, więc...
No, podbij stawkę, Michael, pięćset złotych.
No właśnie mam tylko pięćdziesiąt euro.
Ale to chyba nie koniec jeszcze openingu w ogóle, bo ja mam jeszcze przecież, nie wiem, esencję i ten. Esencję, Boże, T, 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 R P? Tak?
Hmm? I tokeny.
I... I tokeny. A nie wiem, czy czasami orbów nie zrobisz z tych tokenów.
Ale że Talona?
A ty skiny czy nie zrobisz?
Ale fidelek.
Nie no, że Katarinę.
Ej, bo Chrisowski coś się długo nie odzywa. Co się stało, Chrisu?
No psycha mu siadła, no dziwisz się?
O! U, u! Zawsze chciałem go mieć.
<laughs>
Zazdro.
Akcent jak pocięte.
Wyjdy, ty, ale daję,
Ale poszło. Ale,
Ale tylko
ty, zobacz,
ale,
Co jest?
fajnie.
jaka bomba.
ale daje w ogóle, nie? Jestem w szoku.
O, to mogę ci w końcu bajkiem grać.
Chrisowski, weź trochę sypnij więcej golda.
Ty, zobacz tego Gravesa, to ja mam, pokczam. On jest totalnym kozakiem, naprawdę, polecam.
A widzę, że to się... To, to w ogóle jest świąteczny opening. Santa, tu jakiś snow.
S P R, co z tym czołgiem?
A no, jak mi kupisz? Do kiedy jest, do kiedy jest event w wocie?
Dobra, no dobrze.
E, jedenastego stycznia?
Ale ola.
A, no to nie zdążę. To ja bym zrobił jeszcze jakiś opening, no ale trudno.
Polecam ci pięćdziesiąt paczuszek kupić. Mam wszystkie czołgi.
Za ile?
trzysta dwadzieścia.
Tak, tak, już lecę.
<laughs>
Ja
Nie, nie.
<laughs>
Przeznaczenie chyba ta M F K i T F.
Here we, here we go again.
Chrisowski, rolujesz jeszcze, czy już, już koniec?
Nie, <laughs> dopiero co on zrolował.
No roluj, roluj. Ja już są go takie totalne noob, noob skinki.
Dopiero co on zrolował.
No, ja, no przecież ja go przed chwilą rozmieniłem, no.
<laughs>
Mogę, no.
Ale siada.
No ale siadło.
Ale siada.
Ja wychodzę, ja nie mogę.
Dara, talona, talona wywal, ty talona wywal.
Sprzedaj sobie tego, zrób sobie esencję Sari, zrób.
Nie, paskudniak ten talon, no.
Ale ja
Nie no, Talona to to oszczędź.
S S W nie jest ładny, buty ma jedynie fajne. <laughs>
No fajnie.
Ale wątroby.
Wow, ale garb.
Ty, ale siada, bo jego opłacało się chyba z tego co widzę. Też Sebach idę po P S C K, trzysta pięćdziesiąt złotych.
A ja... <laughs>
Też idę.
Ale wiecie co, widzowie? Ja chyba jeszcze otworzę coś, bo tu Chrisa Resident Sleeper.
Ty, to ja przez te dziesięć orbów więcej dropnąłem fajnych skinów niż ty przez pięćdziesiąt. <laughs>
Ale sona.
<laughs> Nie no, dobrze jest.
Co?
Co jest?
O, Zikto jeden. Salgę. <laughs>
Z emocji.
Chrisowski, masz coś jeszcze do rozmienienia? O, mama. Ale toś, a że, że nawet
Nie, Jarvana, chłopie.
Masz Dravenka.
pies się zbulwersował na ciebie, Chrisowski?
A ty <laughs> masz w ogóle esencję, żeby te skiny sobie zrobić potem, bo ty tyle zrolowałeś.
Z, o, tego akurat sam. Ja go polecam generalnie, dobry skin. Dobre cofanie ma, nic więcej.
<laughs> Dobra, no to Chrisowski chyba, chyba zakończył.
Była wolności.
Nie, co, co ten Rumble tam robi u góry?
Tam byli jungle.
Chrisowski jeszcze coś? Bo muszę zakończyć oglądanie.
Ja.
Mi na tym openingu kupię Rumble in the Jungle, nie?
Dobra, ostatni roll. Czuję potęgę.
O, Chrisow...
No.
Koniczyna Malphite.
Chrisowski coś odezwał po pół godziny.
Gdzie jest koniczyna Malphite?
Dawaj, nie poddawaj się, nie poddawaj się.
Że, że mam chyba dwa skiny tylko do zrobienia. Ari co zrobię i nie wiem kogo.
Dravenka zrób, Dravena.
A nie lepiej y, Aatroxa, a dobra, Aatroxa masz.
Oba Draveny.
Ale tego Fiza też masz przecież już.
Dobrze, ja mam... Ja pierdolę.
Ty, ale siadło znowu.
Ale...
Dobra, wychodzimy z tego streama, widzowie, bo Resident Sleeper.
Co jest?
Lecimy teraz do mojego.
Nie no.
I słuchajcie, bo tutaj, <laughs> bo tutaj legendarki czekają. Dobra, to tak. Zacznijmy od tego, żebym pootwierał jeszcze troszeczkę orbów.
Ty to, dobra, zrób orby i live'a zrób.
No, live jest cały czas, no.
No to na
Na Twitchu jest.
Nie, tam, tam mi się nie chce wchodzić.
No to wchodź, no bo nie będziesz widział, no.
Z telefonu wiem.
Trudno.
Chris Teammate.
No i dobra, no i co? No i... Ultimate'a dropnął?
Nie.
A, już myślałem, bo wyszedłem. Dobra. Eee...
<laughs> Ej, ale Chris esencji nie będziesz miał.
Że ja ro- roluję skina za dziewięćset R P.
Krisu, nie poddawaj się. Obok ciebie maka otwierają.
<laughs>
O kurwa.
Dobra, jeszcze wejdę na tego streama, jak roll tutaj jest, to, to czemu nie?
Ostatni, ostatni.
Stefa.
Ja już tak na tego maka pojechał, nie?
Zilan, Zilan.
<laughs> Tej właśnie to Zilana zroluj.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra. Totalnie O P. Totalnie, totalnie worth.
Totalnie obok.
Ale siądzie, siądzie, ale siądzie! <gasps>
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Co, będziesz miał na następnego skinka, jak dla New World.
Kur...
Oj, zobacz. Tam Luxa mam akurat, polecam.
Ja dziękuję za opening, widzowie, trzymajcie się, po!
<laughs>
<laughs> Dobra.
O, jeszcze jeden rolik na zakończenie dnia.
Nie no.
Szkoda, że nie masz dźwięku pobranego, nie? Tej, tej, tej.
To...
Rewolwera takiego.
Ej, dobra, zapraszam teraz do mnie. To co, robimy te, tą Dianę robimy?
Nie, paskudna jest. Znaczy fana jest, ale pograsz ją z cztery gry i ci się znudzi ta postać.
Nie no, co?
Znaczy ja wiem, że się Diana znudzi, ale skinek, wiesz.
Bez kitu.
Bo i tak nie ma za Prestige Pointy raczej żadnego chyba, nie?
No nie, no ale nie opłaca ci się tej Diany.
Jak nie, Lucian jest sztos.
Ale ja Lucianem nie grałem, ja mam fajnego skina do Lucka.
To mi możesz kupić.
Masz ba...
Dobra.
Mi się Diana podoba na przykład.
Mi się Diana nie podoba. Znaczy ja tą postacią nie gram, no dobra.
No.
Najwyżej mi wypadnie Diana lepsza, no co?
No właśnie.
Już poszło i tak. Bibletup.
No.
Słuchajcie widzowie, jeszcze tutaj Orbika jednego walniemy.
Mówisz ten co?
Ta.
Ej, Chrisu.
<laughs>
Ale...
Kiedy mi to pod Maczkiem?
O kurwa, ja aż spukany jestem. Ile poszło?
To ja mogę postawić Maczka.
Dobra, nie, nie poddajemy się, bo fajnie sypnęło.
Dobra, najpierw Orbik, najpierw Orbik.
Fajnie sypnęło, to może jeszcze coś mi da, co? Czy nie?
No pewnie, pewnie da.
O! <laughs>
Orbik. Załaka petarda.
No.
No nie, no.
O, plecaczek.
Znowu, znowu dobre skiny, no ja nie wiem, no.
<laughs> Do Gnara.
Już mi się tak znudziło.
Dara, teraz otwieraj ten wor.
Dobra, no to otwieramy to coś.
O, zobacz.
No to reroll.
O.
Ale petarda będzie.
O.
A.
Ja pierdolę.
No, jakiś taki Darius jakiś.
No da.
Jakiś Queen, jakaś Sivir, jakaś Soraka. Jakiś Lucian.
Ma ktoś N F S-ika hit, bo nudy solo.
Jakiś Ekko, jakaś Anivia.
Masakra, same dobre skiny, ja nie wiem.
Jakaś Katarina. Jakiś Jarvan. Ty, patrz.
No to rolujemy jeszcze, się bawimy w te role cały czas, nie?
Cze- No dobra.
Chrisu.
Co, co?
Chrisu, spokojnie.
Nie, nie chcesz N F S-a na przecenie kupić na Steamie za osiem dyszek jest. Fuck co? Nie.
Mhm.
Fiblet.
Co ci dropło?
O, no i pokrzam.
A dobra, dobra.
E, Sivirką nie gram, bo nie umiem. Rumble nie interesuje mnie. Katarina jest za ciężka na moje umiejętności.
<laughs> Łatwa jest.
No i Ziggsa mi dali, no i super.
Ale walisz głową w klawiaturę i robisz tripla na midzie, ja nie wiem, o czym ty mówisz.
<laughs> Dobra, dobra. Ja tak nie umiem, bo mnie potem głowa boli.
A im więcej skinów, tym łatwiejsze te kompa są.
<laughs>
Zaufaj mi.
Full party Lee Sin jakieś... No Pantheona mam lepszego. Nie no. Te Riot to chce... O!
O, zobacz.
Dziękuję wam. Dziękuję, Riot. <laughs>
Ja pierdolę, jesteś? Jest Vlad?
Co dropło?
Ja. Bloodlord. Vladimir.
O.
Ty, ty, o,
Legendary skin permanent i jeszcze skrzynka jakiś.
o nie.
Ale pokczam.
Ale pącz ma.
A wiecie co? Chciałem sobie go kupić, no ale dobra.
Dropnął.
Tyrantów? No dobra.
Dobra, useless jestem bot.
Mówisz?
Mówię, no męczę się z stokowym ósmym tierem, no.
Ej, ten S K T jeden Echo jest fajny, czy nie?
Masz, masz przecież True
Ta, sztos jest, man.
No ale True Damage może być nawet gorszy od niego, mi się wydaje, wiesz?
A, a.
Nie, ten jest, ten jest
Ale ma dubbing P D S-a.
No ja wiem. Dobra, no to reload.
No i po angielsku nawija nawet.
Barda nie będę, bo ten... True Damage Echo? Aha, nie, dobra, to na sensę się rozmienia. Nunu, nie, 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 bez przesady, Tobiaszka to ja nie mainuję. Eee, projekt Irelia? Nie, zostawię, bo chciałem pograć.
Dobra, idę zobaczyć, ile mam kasy na koncie.
A nie, no w sumie, ej, ty, ja ma, ej, teraz widzowie pytanie do was. Ja mam projekt Irelia, czy nie?
No sprawdzę.
To sprawdź sobie, nie?
Zobacz.
Chyba najlepiej. Najlepsza opcja.
Gdzie się to sprawdza?
Ech.
Kurde, dwa mystiki, ultimate w sensie, jeden mystic, dwa ultimaty.
S P R.
Tak?
Coś fioletowe konto w czołgach z premkami.
No tak, już lecę. A nie, mam I G, dobra. Kij. Kij z tym. Ale się świeci ten Ezreal, co Chrisowski? Świeci się nieźle, nie?
A jakiego jeszcze ultimate'a dostałeś?
E, Deluxe.
Yy, do Lux.
To pokczam. Ja Luxą na E U W.
No właśnie, gościu, ile ja, ile ja bym za nią dał? Dawaj się tradujemy.
Luxą na E U W akurat.
Psyop Z? A on jest fajny, czy nie? Ja nie widzę.
Nie, Chrisu go zwrócił, bo jest giga ugli.
Chrisu go zwrócił, bo T S ja mógł za R P sprzedać.
Dziękuję ci, mamo. Bardzo.
Sprzedałem.
Jaka, bo, bo ten... Obiadek dostałem.
Dobra, Chrisu, roll.
Nie roll, nie roll. Ej, dobra, poczekajcie chwilę, bo tutaj jest jeszcze taka...
Tam Kenczem będziesz grał, Chrisu? Pokczam.
Jest jeszcze taka opcja, jest jeszcze taka opcja.
No nie, Zilean i chyba...
Riveno.
Ej, co by...
Czekaj, bo
Co ja mam tutaj zrobić, widzowie, widzicie co?
Nie no, tą Ankę to bym zostawił. Epika, rozumiem, tą Dianę.
Gdzie tu Dianę widzisz?
Diana? Ale nie, bo Chris roluje.
Ale nie, mówię do Chrisa.
Aha, bo...
No bo za Ankę dostaniesz więcej esencji, nie? Rozumiesz? I skina kasę zrobisz jakiegoś jeszcze.
Niby, niby true, niby true.
Dobra.
Albo z Flickiem się zagrał, oka jest.
W sumie
Jedziemy z rolem, widzowie.
Ty, ale Chrisowi dzisiaj siada totalnie, ty.
Dobra.
Ale petarda, Championship Shyvana.
My nie, nie zwalniamy tempa, widzowie. I lecimy z otwieraniem jeszcze skrzyneczek.
<laughs> ta jedna gierka na Nexus Blitzie.
Ile mam w ogóle kluczy? Mam tyle kluczy? Mam trzy
Zostaw
Czekaj, Chrisu wbija
klucze.
sobie, zostaw sobie czterysta dziewięćdziesiąt i daj Chrisowi gifta S P R, żeby było mu lepiej, chłopakowi.
duo, kur- League of Legends.
No, daj jakiegoś Chrisowi gifta, może coś dropnie.
Jak nie mam panika, to gram.
czterysta dziewięćdziesiąt kosztuje. Na święta, na Sylwestra.
Włączę się cwelu.
<laughs> A czemu nie kupujesz tych?
Nie no, ale nie wyzywaj.
Czemu nie kupujesz tej lepszej?
Czemu Master World kupujesz?
Eee, bo potrzebuję niebieskiej esencji, wiesz?
I pa, mu postać dropnij. Posta-, postać mu dropnij. O, dzień.
O, chciał.
O Boże, znowu Gemstone. Masakra.
O, ale...
Ale źle, no.
Jak ci nie pasuje, to mi możesz dać, nie? Ja zbieram, mam siedem już.
To jest totalna...
No to go unboxing z Gemstone'ów. Gościu.
pięćset dwadzieścia pięć, o mój Boże. Ale siada. Dobra, to ostatni y, roll. A, a ile kosztują te lepsze skrzynki w ogóle?
dwieście dwadzieścia pięć. Jeszcze jedno możesz.
No dobra, no to lecimy. Tu jest, no. Racja.
Ty chodź dżunglę, Chrisu. Zaoramy totalnie.
Sagę Chris nawet nie zaprosił.
Kolejne pięćset esencji, spoko. Dobra, y, lecimy teraz z ostatnim rolem niestety, ponieważ już nic tutaj nie wyczaruję.
Potrzebuję duo dżunglera.
E, wypadł mi jakiś skin do dżungli, czy nie? Czy pamięta?
No to, o, Nocturne.
A, no to ja mogę. <laughs> To ja chętnie. Dobra, tego sobie zrolujemy. E, ta Anivia ponoć O P.
Chodź.
No, totalna broken. Nie no, ani wezła akurat bądź co bądź. I mocna jest.
Nie wiem, czy to cosplay Urgot. Option. Eee, ciężko wybrać, widzowie. Pomiędzy tyloma dobrymi skinami, które mi dzisiaj wypadły. Ale... Nie przejmuj się, Krisowski.
Będzie lepiej kiedyś.
Dobra, roluj, bo ja chcę zobaczyć, ile mam na koncie.
Ty, przed chwilą go rolnąłem, co jest? No dobra.
<laughs> Rolno.
Ora, banuję, bo to P S.
Czajo. Dobra. Ja idę zobaczyć, ile mam na karcie. Na chwilę.
Nie!
Dobra, tym pozytywnym akcentem, widzowie, żegnam się z wami.
Nie, jeszcze może zrobię, czekaj.
No nie, no już nie chce mi się tego nagrywać, no.
No to było.
Ja zaraz idę pić, człowieku.
Ja to tu na chwilę.
Mm.
Nie wiemy o niej zbyt wiele, ale jesteśmy pewni, że S P R jest świetny. Tak napisali o tobie.
Wow.
Gdzie?
Ale słowa.
Na Twitchu?
Czym idziesz do dżungli?
No, tak, fanki z Insta.
<laughs> No dobra.
A jakiś grogasik.
<laughs>
Zrolowalibyście tu jeszcze coś? Czy nie? Jak myślicie?
Nie wiem. No Panteonak, jakiś Grejpsika.
Nie no, tych, tych raczej nie, bo tu wiesz, fajna esencja. Mm.
Dobra, idę tym.
What the shit? E, dobra, teraz Skuba czy Santa?
W sumie to bym mógł coś tu walnąć.
Hmm. No to jest pytanie.
<laughs> Trudny wybór to jest.
Santa chyba, nie?
No to teraz Tankmasterek, Biokuźnia, Lord, ta, <laughs> i Jezus.
Jak tak powiedziałeś, trollował.
Dobra, idę team. Za dużo tych skinków.
Dobra, jak petardy to petardy.
Jak ja to chciał zwrócić, nie, te skinki. Pieniążków by wleciało.
Ale runy mi dobrało pod Dianę.
Kitu. Powiedziałeś, powiedziałeś nieźle. Całą prawdę.
Cała prawda, całą dobę.
Kto powiedział całą prawdę?
Dobra, ja wam dziękuję widzowie za oglądanie mojego streama oraz e, żegnam się z wami na odcinku. E, był ze mną również e, bogata osoba, która próbowała wydropić bogate skiny, niestety jej nie wyszło, Krisowski. No i co?
Przynajmniej mam skina.
Dziękuję, że byliście na streamie. Do następnego odcinka, no i, i siemanko widzowie.